Czy za pomocą tego, co udostępnicie graczom, gdybym się bardzo spiął, to jestem w stanie stworzyć Wiedźmina drugiego, jakby odtworzyć go?
A tak, zdecydowanie. Myślę, że będzie to nawet dużo łatwiejsze niż w przypadku samej produkcji Wiedźmina 2, ponieważ wszystkie asety, wszystkie pliki graficzne, teksturki i tak dalej będą udostępnione razem z tym narzędziem, więc wystarczy to wszystko złożyć, korzystając z naszych narzędzi i z naszych obiektów, które udostępniamy.
Strasznie skomplikowanie wygląda ten edytor i tak się zastanawiam, w jaki sposób taki przeciętny gracz może się połapać w czymś takim, bo to jednak wygląda jak po prostu naprawdę potężne narzędzie do po prostu robienia gier.
To działa na takiej zasadzie, że większość narzędzi jest bardzo skomplikowana, masz rację, ale większość z nich ma domyślne wartości, których używasz automatycznie, one są wpisane automatycznie i dzięki temu nie musisz się w nie zagłębiać, odpalasz grę i to działa po prostu. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowanym użytkownikiem, wtedy zagłębiasz się głębiej w coraz liczniejsze opcje i możesz modyfikować te wartości do woli.
Są jakieś ograniczenia, nie wiem, ilości questów w tej przygodzie, czy ilości obiektów, które mogę tam wsadzić, albo terenu, który mogę stworzyć?
Znaczy mogę od razu powiedzieć, że nie, bo jedynym ograniczeniem tak naprawdę jest moc komputera, bo nasz edytor przygody, Adventure Creator, nie ma żadnych ograniczeń strukturalnych. To można stworzyć dowolną strukturę zbudowaną z ogromnej ilości questów o dowolnym skomplikowaniu. Podobnie z używaniem asetów. Jak wiadomo, asety graficzne ważą, prawda? Więc im więcej ich mamy, tym bardziej obciążamy komputer. I to jest jedyna granica. Właściwie żadnych innych nie ma.
A jak mocny komputer jest mi potrzebny, żebym uruchomił REDkit?
Tak naprawdę nie mocniejszy niż ten, na którym można grać Wiedźmina 2. To w zupełności wystarcza.
Z tego, co widziałem, jestem w stanie stworzyć dowolny obszar, dowolną przygodę, wstawić tam dowolne postaci, nawet własne tekstury i tak dalej, i tak dalej, ale nie mogę zmienić Geralta, nie mogę zmienić głównego bohatera, ani mechaniki walki i tak dalej, i tak dalej.
A zmiana postaci, którą sterujemy, myślę, że należy do tych bardziej zaawansowanych opcji, tak? Oczywiście wszystko jest osiągalne w naszym edytorze, ponieważ już udało nam się chociażby skorzystać z tych opcji przy okazji Wiedźmina 2. Natomiast faktycznie zakładamy, że główną postacią w większości przygód zdecydowanie będzie Geralt. Tworzymy grę o Wiedźminie. Będzie możliwość korzystania z innych postaci, ale to naprawdę jest już dosyć zaawansowana sprawa, która wiąże się z wymianą bardzo wielu elementów gry.
W jaki sposób planujecie udostępnić graczom możliwość dzielenia się tymi przygodami?
A to jest chyba dosyć skomplikowane pytanie jak na ten etap produkcji. Oczywiście będziemy dążyć do tego, żeby to dzielenie przygodami się było jak najłatwiejsze, natomiast jeszcze nie jestem pewien co do dokładnego sposobu jego realizacji. Na pewno będziemy chcieli, żeby nie było to nic skomplikowanego, tyle mogę obiecać.
Okej, wszystko za darmo.
Tak, oczywiście, wszystko będzie dostępne jako aktualizacja, bądź oczywiście z wersją naszej gry. Trzeba będzie posiadać grę, żeby móc uruchomić ten edytor, ale oczywiście będzie udostępniany za darmo.
Kiedy Wiedźmin na PS3?
Chyba nie mogę niestety tego skomentować, to jest naprawdę skomplikowane pytanie. W tym momencie chcemy skupić się tylko i wyłącznie właśnie na tym edytorze przygód, więc no niestety nie odpowiem.